Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Nie było nas jeszcze w tym sezonie na Vortexie, naszym klan bossie. No to jeszcze zaraz do niego zajrzymy, ale krótko, w którym momencie sezonu jestem, trzeciego zresztą, bo z wami może być różnie. Tu jak widzicie mam chmurkę z zapowiedzią fuzji sezonu trzeciego za pięć godzin i tam coś tam będzie fuzja i to jest też jakby równolegle, można by rzec, tak samo jak ta fuzja rozpocznie się drop na legendarne materiały właśnie z dungeonów. Też zaczyna się za pięć godzin. Jakie to ma znaczenie? Ano takie, że tą drużynę, którą za chwilę zobaczycie na Vortexie, ona nie ma jeszcze jakichś tam specjalnych artefaktów. Artefakty to ma te co zwykle, ale nie ma ekwipunku i runów jakoś specjalnie dostosowanych. Jak widzicie, moje zasoby chleba są nieduże, jednak starałem się przynajmniej w tych ostatnich dniach troszeczkę zaoszczędzić, że jak ten drop ruszy, żeby wszystko wydać właśnie na ekwipunek i właśnie na dokładnie na runy, na farmienie ich. No i tutaj jakby nie czuję się też troszeczkę skonfundowany zasobami innych content creatorów. I to samo Wam doradzam, jeżeli gdzieś tam rzuca Wam się w oczy, że oni mają pierdyliard tego chlebka zgromadzonego, to, to po prostu oni tam kupują te zasoby, więc my gramy free to play. Moje zasoby nie są duże. Tu jeszcze na Elemental Affinity zwracam uwagę, więc ja w tym sezonie idę w Ice i Poison. Powiem Wam, że mi się to akurat w tych sezonach podoba, że w zeszłym skupiałem się na właśnie nekromantach i płomyczkach, na Fire. Teraz sobie kompletnie zmieniłem, idę właśnie w Poisonerów i w tych, którzy władają właśnie lodem. No i tak jak w zeszłym sezonie czułem nawet pewien taki dyskomfort, robiąc na przykład takiego Woresza przed ostatniej kolejności. Tak teraz go zrobiłem razem zresztą z Sigrid niemalże jako pierwszych. Więc tak, w tym momencie sezonu to jest ten czwarty poziom bossa i to jest ta właśnie górna granica, jak widzicie, niewiele przekroczona, ale, ale jest, jest zdobyta, więc maksymalna nagroda przy tym nie maksymalnym sprzęcie. sto dziewięćdziesiąte piąte miejsce na serwerze, więc no tak to u mnie właśnie wygląda. dwieście dwadzieścia punktów, no z reguły właśnie tyle zdobywam na tym Vortexie i jeżeli sobie tutaj lubicie, jak Wam pokazuję te drużyny, które tu atakują, więc no tu akurat płomyczki, jak widzicie ekskluzywna Flora, piąty poziom inspiracji, zresztą wszystkie legendy na piątym poziomie, taki, tacy to u mnie są zawodnicy. Tu troszeczkę skromniej, ale jest właśnie Korożyn, czyli nowa szkoła walki. O niej jeszcze za chwilę też powiem. Tutaj już klasyczny Poison, czy też ten Poison znany z wcześniejszych sezonów. No ale też, jak widzicie, wysoko inspirowani bohaterowie legendarni. No i, o, i nawet Dauntless też wszyscy, no nie wszyscy, bez tego tutaj ostatniego czempiona, wszyscy na piątym poziomie. No tak to mniej więcej wygląda, czyli nie było drużyny tej, z której ja korzystam, a mianowicie ja korzystam ze starego, dobrego Ice Blasta i zobaczmy, jak to wygląda. Więc jak widzieliście, oni zdobyli ten najwyższy poziom. Jeżeli chodzi o same skille, no to tu są skonfigurowani napastnicy, czyli formacja z trzema napastnikami, że się tak wyrażę, ale Shina jest w pewien sposób tym właśnie no, wywoływaczem Ice Blasta, więc ona się rusza jako pierwsza, za nią się rusza Bledyn i Seidik. No i troszeczkę tak od siebie oddaleni dwaj pomocnicy, czyli Felosia rzucająca shieldy tutaj na swoim ultimate i Frurbath rzucający atak penalty. Więc bez jakichś tu specjalnych nowych wynalazków. O wynalazkach jeszcze chwilkę się wypowiem za momencik. No ale tu widzicie całą konfigurację drużyny i cóż oni dokonali. No i chwilę jeszcze zobaczmy, czym oni tutaj dysponują. Więc tutaj epickie artefakty, ale jest też Witch's Remain właśnie aplikujący Defense Penalty. Oczywiście kto nie ma pazura, zakłada koronę. No i Felosia, która gwizdnęła Elminsterowi jego tutaj podręcznik, więc na niej on też się sprawdza znakomicie z poprzedniego sezonu. No i tu widzicie, jest dużo ciągle epickich tych przedmiotów. Też są epickie runy. Nawet jeżeli są te legendarne, to one tak nie do końca są dopasowane. Na przykład Felosia dużo lepiej jakby miała to Enlightenment, a nie H P. No tu ma atak, no to też niezbyt, chociaż w substatach Enlightenment. Sam Frurbath, no tu defense jest ok, accuracy też powiedzmy. Tu crit damage, ale flat staty. No nie najlepsze, nie najlepsze te przedmioty. Także same sety, no nie do końca bym powiedział, bo tu jak widzicie nie ma jeszcze tych potrójnych setów. Tyle co mogłem, to skonfigurowałem w ogóle do tej pory. Jak farmiłem, nie mogłem zdobyć w ogóle tych crit rate rękawic już z legendarnych, ani właśnie jeżeli chodzi o zbroję ataków procentowych na właśnie pancerzach. Więc no to takie bolączki, które pewnie znacie z autopsji. I tak to wyglądało, cała ta drużyna. Z tym, że podjąłem już pewną próbę tutaj konfiguracji teamu takiego właśnie z Korożyn. No i jakie tu są bolączki tego teamu? Ano na tą chwilę mam dwóch zawodników z Korożyn, właśnie Sacredie i Whisk. No i oni są fajni, niemniej jednak ta drużyna póki co nie dostaje na razie tutaj wynikiem do Ice Blasta. Teraz jak będą, właśnie pokazywałem Wam, w którym momencie sezonu jesteśmy, za chwilę zacznie się fuzja, jak będą ci boss challenge, tak, będzie też boss, którego atakujemy poisonerami, zapewne dorobię kogoś z Korożyn. No nie mam niestety Ruka, co też jest pewnym problemem. Problemem jest tutaj aura. Ta drużyna także nie ma skutecznej aury. Możemy ją zresztą sobie zaraz wczytać, tak żeby opowiedzieć. Tutaj skonfigurowani są podobnie zresztą tylko właśnie pomocnicy. To tak jak Wam mówiłem, Frurbath i Felosia. Tutaj Woresz aplikuje właśnie ten defense penalty i on się rusza trochę szybciej niż później właśnie tych dwóch napastników z Korożyn. Więc sprzęt był tutaj podobny, w zasadzie ten sam, troszeczkę powymieniany i tylko Jeżeli wrócimy do tej drużyny, no to nie mam żadnej aktywnej aury. Rook ma atak we wszystkich bitwach, więc bardzo by się przydał. No, ale z tym jest pewien problem, więc coś postaram się tutaj jeszcze wymyślić w przyszłości. Jeżeli był Ice Blast, no to przynajmniej Bledyn ma tą aurę H P we wszystkich bitwach. No i tak jak mogą sobie tu troszeczkę zaatakować, nie będę Was pewnie męczył całą bitwą. Zobaczymy zresztą, jakim pójdzie, bo cóż tu można jeszcze uczynić. No tu jak widzicie właśnie Woresz rzucił Decrease Defense, potem się włączają dwaj napastnicy, żeby jak najbardziej na tej obniżonej obronie tutaj skorzystać. No i tu widzicie też już na czwartym poziomie Decrease Defense ze strony bossa. No i ja w zeszłym sezonie tak bardzo tym Decrease Defense'em się nie przejmowałem. No ma to oczywiście swoje zasadnicze wady. Jednak gdybym tutaj no, kogoś miał, kogo mógłbym podstawić właśnie ze wsparcia, kto by ten debuff usuwał w tym momencie, no to być może tutaj skuteczność byłaby jeszcze troszeczkę tej drużyny lepsza. Cały schemat Corrosion jest dokładnie taki sam jak z Ice Blasta. Tak jak mówię, na, na tą chwilę nie będę tego zapisywał. Chciałem Wam tylko pokazać coś nowego, bo to w zeszłym sezonie był Ice Blast. No i mam nadzieję, że jeżeli ruszą ci te boss challenge, te wyzwania właśnie z bossami a propos fuzji, no to wtedy dokładnie sobie kogoś z tego Corrosion dokoptuję do Whiska i do Sacredii. No i będę miał taką, takich trzech tutaj ze, z tej szkoły walki i wtedy jeszcze dokładnie sprawdzę, czy Corrosion bez Rooka jest w stanie rywalizować z moim Ice Blastem na samym Vortexie. No, póki co jest tutaj właśnie Woresz. On też ma swoje zalety, no ale w tą szkołę walki się nie wpisuje, ale dodatkowo też poleczy ich, no i też rzuca to defense penalty. Także mniej więcej widzicie, jak to wygląda. Myślę, że oni tak, tak jak Ice Blast wbił te dwadzieścia pięć milionów, no to oni z tego, co jedną próbę uczyniłem, wbili niecałe dwadzieścia w poprzedniej walce.
Tak jak ich właśnie testowałem. No i sam jestem ciekaw, jak jeszcze trzeci ktoś ze szkoły Corrosion tutaj dojdzie, jaki będzie wynik właśnie na samym Vortexie. No już nie wspominając o, o, o tych boss challenge'ach, no bo tutaj każdy będzie sobie oddzielnie atakował, a i ci bossowie są, z, z wczesnych informacji wynika dosyć różni, czyli w sensie trudności, tak? Akurat ci, z którymi ten boss, z którymi mierzą się poisonerzy, jest podobno jeden z najtrudniejszych, więc zobaczymy, jak to pójdzie. No ale jeżeli jeszcze tak do tego nawiązuję, no to oczywiście wiecie, że jak zacznie się fuzja, w pierwszym tygodniu musimy trzech tych bossów zaatakować i no nie powiem wam tak może jak część osób, że nie atakujcie ich, dopiero zaatakujcie na końcu. Ja wam powiem, zapiszcie sobie wyniki na końcu, a wcześniej testujcie, badajcie, jak to wam te walki wychodzą. Tu jest właśnie, ja nawiązywałem do tych chlebków też, no bo powiem tak, że oczywiście kto wydaje na grę, to nie ma takich problemów, no ale gracze free to play powinni to troszeczkę sobie racjonalnie oszacować, gdzie im się opłaca zaatakować i którą drużynę najpierw zrobić. Oczywiście najlepiej byłoby atakować na początku tych najłatwiejszych bossów, aby od razu jak największy damage w nich wbijać i jak najwięcej tych fragmentów do fuzji zdobywać. Niemniej jednak nie zawsze się tak da. Tu widzicie, ja nie wiedziałem, jacy są ci bossowie właśnie z Boss Challenge. No i chciałem w tym sezonie spróbować właśnie od Poisonerów. No i wstępne informacje są takie, że ten z Poisonerów jest dosyć ciężki, no ale okaże się już za niespełna kilka godzin, więc zobaczymy. No, jak widzicie, radzą sobie w miarę dobrze. Już jedenaście milionów wbite. No, możemy poczekać i zobaczyć, porównać to też z tym wynikiem Ice Blastu. Tak jak mówię, tutaj no, mają tą niewątpliwą, tutaj Ice Blast ma tą przewagę, że mają trzech ze swojej szkoły w drużynie. No, ale zobaczymy, co sama Sacredia i Whisk tutaj zrobią. Na pewno jeszcze tutaj Vortex w tym sezonie będzie. Na pewno dokoptuje kogoś jeszcze z Corrosion. Ciągle się zastanawiam, kto to będzie, bo, bo tam są różne opinie na temat epików, ale jest też ostatnio Scratch zrobił Rarka, Sabrina bodajże ma na imię, którą Scratch chwalił i przejrzałem jej zestaw skilli i rzeczywiście jest ciekawy. No, trudno też mi tutaj oczekiwać, że na przykład zgromadzę rzeczywiście pełną tą szkołę walki i będę mógł liczyć na przykład na trzy legendy. Tu, że trafiłem dwie z Korożyn, no to i tak jest nieźle. Ciągle nie mogę trafić żadnego z tych ekskluzywnych czempionów. No i zobaczymy, jak to wyjdzie już za niedługo. Bo, bo myślę, że ja jednak mimo tych opinii tego bossa z Poison zaatakuję z racji tego, że już mam drużynę na to gotową. No i jak widzieliście, te zasoby chlebka niezbyt duże, choć właśnie w tych ostatnich dniach głównie farmiłem gobliny, więc będę mógł jeszcze tutaj jakichś dodatkowych zawodników no, wystawić do walki. No ale tak jak też tutaj Wam mówię, przez ten tydzień atakujcie, nie zapisujcie tych wyników, ale też testujcie, kto tam i Wam dobrze się spisuje. No i wtedy będziecie mogli do końca tygodnia powziąć decyzję. No, nie, niezbyt zachwycający ten wynik póki co, chyba gorszy niż wtedy. Tu rzeczywiście Felosia padła, no i już posypała się cała drużyna. Możemy tylko jeszcze zerknąć, więc wtedy było powyżej dwudziestu pięciu milionów, teraz jest tylko powyżej siedemnastu. No i tutaj Whisk szaleje. Świetny czempion, naprawdę ostatnio ciągle ich gdzieś tam razem stosuję. Już też Wam pokazywałem, że włączyło się to pięcioelementowe Elemental Affinity, więc tego typu drużyna w zasadzie w wielu miejscach u mnie występuje. Dobrze, oczywiście nie zapiszę tego, bo przestawię się na Ice Blasta. Widzieliście wynik Ice Blasta, więc u mnie na razie oni spisują się lepiej. No ale próbuję też różnych innych rozwiązań i żeby było coś innego, zaprezentowałem Wam właśnie Korożyn, póki co bez właśnie samego Ruka, którego już nie będę miał. Dobra. No i tak, to był taki szybki odcinek, powrót do Vortexa, więc dajcie znać, czego wy używacie, jak wam tam idzie, w którym momencie jesteście. No i zostawcie lajka, jak możecie. Trzymajcie się. Cześć.